Witaj. Udało Ci się właśnie dotrzeć do ostatniej lekcji pierwszego rozdziału kursu. Lekcja ta ma w pewnym sensie charakter podsumowujący, gdyż o wielu rzeczach, o których dziś będziemy mówić, wspominałem już troszeczkę wcześniej. Jest to także ważny moment dla naszej wspólnej celebracji, gdyż realizacja pierwszego rozdziału kursów z pewnością dała Ci spory zastrzyk wiedzy i pozytywnie wpłynęła na Twoje kompetencje uczenia się. Tematem całej tej lekcji jest motywacja do nauki, czyli coś, co ciekawi i zastanawia w sumie każdego z nas, bo też każdy z nas zapewne kiedyś zderzył się z sytuacją, w której, no cóż, bardzo czegoś chcieliśmy, ale nie mogliśmy się zmotywować do tego, żeby to osiągnąć. Nie mogliśmy zmotywować się do działania. I o tym właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać. O tym, czym jest motywacja i właśnie jak ją budować. Osobiście wolę myśleć o motywacji jako o czymś, na co każdy z nas ma wpływ. Wiele osób myśli, że motywacja to jest coś, czego się szuka i co się odnajduje. I być może nawet czasami tak jest, ale ten model myślenia zabiera nam kontrolę i powoduje, że szukamy motywacji na zewnątrz. Zamiast poświęcić czas i energię, aby sukcesywnie budować ją wewnątrz, tak? Budować naszą wewnętrzną motywację do działania, czy też w przypadku naszego kursu do uczenia się. I też myślę ogólnie, że jest to mit, że motywację można gdzieś znaleźć. To myślenie jest tak popularne, że wiele osób dosłownie rusza w podróż dookoła świata, właśnie w poszukiwaniu sensu i motywacji do działania. Mam nadzieję, że po realizacji tej lekcji zrozumiesz i zgodzisz się ze mną w tym, że nie trzeba jechać na drugi koniec świata, aby odnaleźć w czymś sens i zmotywować się do działania, czy też zmotywować się do nauki. Czym zatem jest motywacja? Motywacja jest to pewien stan, czy też mechanizm, który jest odpowiedzialny za uruchomienie naszego działania. Następnie ukierunkowanie tego działania i z biegiem czasu podtrzymywaniem tego działania celem osiągnięcia jakiegoś celu, no i oczywiście po jego osiągnięciu zakończenia tego działania. Przypomnijmy sobie schemat, który przedstawiłem w pierwszej lekcji. Mamy organizm A, który doświadcza pewnych warunków, doświadcza też pewnych potrzeb. To powoduje, że organizm A zaczyna odczuwać potrzebę albo nawet konieczność zmiany po to, aby znaleźć się w sytuacji B albo właśnie stać się organizmem B. Ta siła, która powoduje, że organizm podejmuje wszystkie te działania, to po prostu właśnie motywacja. Organizm A jest w pewnym miejscu, w którym albo zaczyna doświadczać dyskomfortu, albo właśnie jakiejś potrzeby, która nie jest zaspokojona. Zarówno ten dyskomfort, jak i uczucie potrzeby są bodźcami uruchamiającymi procesy motywacyjne. Te procesy motywacyjne doprowadzają do sytuacji, w której organizm A właśnie wykonuje wszystkie te działania, które mają na celu niwelację tego dyskomfortu czy zaspokojenie potrzeby. Zatem czasami wystarczy, że organizm A zmieni swoje miejsce poprzez ruch.
A czasami cóż, organizm musi się zmienić, musi się czegoś nauczyć, gdyż miejsce B nie jest tak naprawdę miejscem fizycznym, jest bardziej takim metaforycznym miejscem i wymaga właśnie nabycia nowych umiejętności, zdobycia wiedzy albo po prostu rozwinięcia się. Ten prosty opis jest w pewnym sensie metaforą i narzuca nam znowu pewien schemat myślenia, mianowicie do uruchomienia procesów motywacyjnych musimy mieć cel. W uczeniu się działa to podobnie i też dlatego jedną z zasad efektywnej nauki jest zasada celu nauki. Gdy stawiamy sobie cel, to jednocześnie budujemy kryteria sukcesu i porażki w realizacji tego celu. Między innymi dlatego niektóre osoby unikają nauki i rozwoju, czy też podejmowania wyzwań, bo wyznaczenie celu tworzy te kryteria, tworzy drzwi, w których możemy doznać porażki i poczuć się źle. No cóż, nic w życiu nie przychodzi bez wysiłku i ryzyka. Elementem naszego funkcjonowania, który monitoruje to, czy zbliżamy się do naszego celu, są emocje. Gdy czujemy, że jesteśmy na dobrej ścieżce i poruszamy się ku naszemu celu, to odczuwamy radość, satysfakcję, mobilizację. Gdy zmierzamy w całkowicie złym kierunku albo nawet przeciwnym, to przeważnie odczuwamy smutek. Za to, gdy coś staje nam na drodze, w momencie, w którym dokładnie wiemy, w jakim kierunku powinniśmy zmierzać, to odczuwamy gniew. To jest ważne, aby sobie to uzmysłowić, gdyż każda z tych emocji jest naturalna, jest dobra, jest dla nas w naszym życiu bardzo ważną informacją. Dlatego właśnie należy uważnie obserwować własne emocje, gdyż one są wskazówkami, które pomagają nam wrócić na właściwą drogę, która wiedzie do realizacji celu. Jest jeszcze jedna sytuacja, w której, cóż, nie mamy celu i wtedy przeważnie odczuwamy pomieszanie, niezrozumienie, brak sensu, tak? Wtedy w pewnym sensie te procesy motywacyjne, one w ogóle nie są włączone. Cele, jakie sobie stawiamy, są powiązane z motywami, które ogólnie możemy podzielić na te biologiczne i na te społeczne. Biologiczne to po prostu potrzeby fizjologiczne, takie jak sen, głód, pragnienie, potrzeba dotyku czy potrzeba bezpieczeństwa. Motywów społecznych jest bardzo wiele, a najważniejsze z nich to motyw sprawczości i kontroli, motyw przynależności społecznej, motyw poznania i motyw samooceny. Motyw sprawczości i kontroli to taki motyw, który zakłada, że każdy z nas dąży do zdobywania kompetencji, które pozwalają mu kontrolować bieg wydarzeń w naszym życiu i osiągać indywidualne cele. Motyw przynależności społecznej to motyw, który zakłada, że jako członkowie społeczności dążymy do tego, aby być częścią grupy i być akceptowanymi przez naszą grupę. Motyw poznania, on zakłada, że odczuwamy potrzebę rozumienia, która po prostu drive'uje nas, powoduje, że mamy chęć zdobywania wiedzy.
Motyw samooceny ten zakłada, że w różnych naszych działaniach tak kierujemy naszymi zachowaniami, aby podnosić, a nie obniżać naszą indywidualną samoocenę. Jak zapewne domyślasz się, uczenie się, czy też umiejętność uczenia się pozwala na realizację praktycznie wszystkich tych motywów. Dlatego umiejętność rozwoju, uczenia się, umiejętność adaptacji jest podstawową, naturalną cechą każdego organizmu. Pierwszym krokiem do zrozumienia, dlaczego motywację można budować, a nie tylko szukać, jest uświadomienie sobie kolejnej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie nie wystarczy pozytywnie myśleć, aby zmienić swoje nawyki i poprzez zmianę nawyków zmienić swoje życie. Dlatego, że to działanie, nasze zachowania, to zmiana naszych zachowań, to jest element i miejsce, które jeśli zmienimy, to dalej spowoduje zmianę w sposobie, jaki myślimy i zmianę w emocjach, jakie odczuwamy. I nad naszymi zachowaniami mamy pewną, w sumie całkiem dużą kontrolę. Dlatego też, jeśli chcesz zmienić siebie, swój sposób funkcjonowania, to należy zacząć od zmiany zachowań, zaś myśli i emocje podążą za tą zmianą. Z tego, co powiedziałem do tej pory, wynika ważny wniosek. Mianowicie procesy motywacyjne są ściśle powiązane z emocjami. Jak wiesz z pierwszej lekcji, takiego funkcjonalno-anatomicznego punktu widzenia za te procesy odpowiada układ limbiczny, a jego częścią jest układ nagrody i to on reguluje w dużej mierze emocje i dalej właśnie poprzez regulację emocji wpływa na budowanie nawyków. Przypomnijmy sobie właśnie, jak wygląda pętla nawyków. Mamy naszą wskazówkę, mamy działanie, no i naszą nagrodę. Pojawienie się wskazówki powoduje podjęcie działań. Działania doprowadzają do tego, że osiągamy nagrodę, a nagroda upewnia nas w tym, że wskazówka, działa. No i tutaj kluczowa rzecz jest taka, że to wskazówka powoduje wystrzał dopaminy. Przypominam o tym, aby podkreślić fakt, że to właśnie dopamina wydziela się w momencie, w którym ukazuje się wskazówka, czyli jeszcze zanim osiągamy nasz cel, czyli naszą nagrodę. I to dopamina powoduje ten wzrost motywacji, w którym skojarzone jest uczucie radości, satysfakcji, pobudzenia i intensywnego dążenia do osiągnięcia naszej nagrody. Zatem musimy bardzo uważnie wybierać wskazówki, jak i nagrody. Szczególnie ważne w tym względzie są dwa kryteria. Po pierwsze, tego, czy nagroda jest czymś zewnętrznym, czy też wewnętrznym, oraz perspektywa czasowa, jaka dzieli nas od momentu realizacji naszego działania i osiągnięcia nagrody. No, najłatwiej będzie, jak to sobie zilustrujemy na wykresie.
Wyobraźmy sobie, że mamy takie oto sytuację. Tutaj mamy poziom motywacji, a tutaj mamy czas. Wyobraźmy sobie teraz dwie sytuacje wzięte wprost ze szkolnego życia. Pierwszy uczeń utożsamia nagrodę nauki w postaci oceny, jaką uzyska na sprawdzianie. Wysoka ocena staje się w pewien sposób celem jego działania. Zatem nagroda ta jest zewnętrzna oraz bardzo oddalona w czasie, gdyż wydarzy się dopiero po egzaminie, jak nauczyciel wystawi ocenę. Taka sytuacja powoduje, że uczeń początkowo odczuwa całkiem dużą mobilizację do działania i poziom motywacji wzrasta, bo nauczyciel właśnie ogłosił, że będzie egzamin. Tak? Jest to w pewien sposób wskazówka do tego, że można uzyskać ocenę. Ale przez to, że ten egzamin jest tak mocno oddalony w czasie i trzeba tak wiele wysiłku wkładać, to powoduje, że czasem ta motywacja do takiej codziennej nauki zaczyna spadać. Jeśli zbyt daleko jest ten egzamin odłożony w czasie, to tak naprawdę nie będziemy chcieli zacząć się uczyć i czasami możemy tak to odkładać, aż już będzie za późno. To wkładanie wysiłku w naukę może, ale wcale nie musi przybliżyć nas do realizacji celu, bo to zależy od tego właśnie, jak sformułujemy cel. W tym przypadku do samego dnia egzaminu nie wiemy, jaką ocenę dostaniemy. Zatem dopamina w tym czasie nie będzie się wydzielać w trakcie naszej nauki. Wydzieli się dopiero po uzyskaniu nagrody, gdyż w trakcie wielu tygodni nauki do egzaminu nie pojawią się żadne dodatkowe wskazówki mówiące o tym, że osiągamy nasz cel nauki. Zaś fakt, że egzamin jest bardzo oddalony w czasie, może w przypadku wielu uczniów wręcz spowodować, że oni w ogóle nie będą się chcieli uczyć. Ich motywacja bardzo szybko spadnie, bo na przykład stwierdzą na samym początku, że egzamin jest zbyt trudny, albo że przygotowanie wymaga zbyt dużego wysiłku. Ostatecznie nauka będzie wymagała zmuszania się do pracy. Tak? Będziemy uczyć się z bardzo niskim poziomem motywacji i kojarzyć naukę tak naprawdę z dyskomfortem i czymś niemiłym. Taka sytuacja, jeśli pojawia się regularnie, doprowadza do momentu, w którym bez ogłoszenia egzaminu uczniowie w ogóle nie odczuwają potrzeby uczenia się i myślę, że to jest całkiem częsta sytuacja. Na szczęście mamy jeszcze inny scenariusz. Wyobraźmy sobie, że drugi uczeń inaczej sformułował swój cel, czyli jakby inaczej utożsamił wartość swojej nagrody. Drugi uczeń jako cel sformułował, powiedział sobie, że chce osiągnąć wzrost kompetencji, wzrost swojej wiedzy. Zatem niezależnie od oceny z egzaminu, jeśli nauczy się nowych rzeczy, to będzie to sukces.
Jest to przykład motywacji wewnętrznej, związanej z nami, naszymi wartościami i naszym aktualnym stanem. Taka sytuacja ma ważne implikacje dla naszego samopoczucia i motywacji, gdyż przy tak sformułowanym celu każdego dnia, gdy uczeń będzie poświęcał czas na naukę, niezależnie od tego, czy było to 30 minut czy 3 godziny, to będzie mógł zaobserwować wzrost swojej wiedzy. Takie sformułowanie celu nauki spowoduje, że codziennie będzie osiągał ten jakby cel. Zatem codziennie będzie wydzielać się dopamina, bo codziennie będzie pewna wskazówka się pojawiać o tym, że realizuje swój cel. I początkowo może nie będzie ta motywacja taka wysoka, ale z biegiem czasu, z biegiem nauki ona będzie sukcesywnie rosła i im więcej wiedzy uczeń będzie zdobywał, tym bardziej będzie zmotywowany. Taka sytuacja i tak sformułowany cel może doprowadzić wręcz do sytuacji, w której pomimo wkładanego w naukę wysiłku nigdy nie pojawia się zmęczenie. Zatem uczeń w sumie nigdy nie musi zmuszać się do nauki. Wynika to z faktu, że wystrzał dopaminy po osiągnięciu nagrody w pewnym sensie resetuje nasze zmęczenie. Ale tutaj zaznaczam, że to, co powiedziałem, to duże uproszczenie, gdyż dokładny mechanizm tego zjawiska nie jest jeszcze dobrze poznany. W każdym razie jest jakoś związany z wydzielaniem adrenaliny. W tym miejscu chciałbym raz jeszcze zaznaczyć, że dopamina wydziela się w efekcie zaistnienia wskazówki. Przede wszystkim wtedy. Oczywiście po uzyskaniu nagrody mamy pewien pik adrenaliny, ale on szybko znika. Jeśli nie ma kolejnego celu i kolejnej szybkiej nagrody, to nasza motywacja wtedy spada do zera i też wielu uczniów po egzaminie, no cóż, przestaje się uczyć, dopóki nauczyciel nie zapowie kolejnego egzaminu. W przypadku drugiego ucznia wskazówką jest sam fakt zbliżania się do celu, jakim jest zdobycie wiedzy, czyli zatem wskazówką jest samo uczenie się, czyli sam fakt uczenia się powoduje, że wydziela się dopamina, zatem im więcej uczeń się uczy, tym większą motywację ma do zdobywania wiedzy. Zaś po każdym jej zdobyciu cel nauki nie znika, bo kolejnego dnia znowu może zdobyć kolejną porcję wiedzy. Dopamina wydziela się, gdy dosłownie poruszamy się w kierunku realizacji naszego celu. I też tak można sformułować swoje cele i tak działać, aby świadomie kontrolować przy nauce, co jest wskazówką, co nagrodą. Wszystko po to, aby nasza motywacja do nauki sukcesywnie wzrastała dzięki naszej nauce. Ogólnie zasadę tę można podsumować w stwierdzeniu, że im bardziej wewnętrzna jest nasza motywacja i im bliżej w czasie jest potencjalna nagroda, tym łatwiejsze jest codzienne, sukcesywne budowanie i podtrzymywanie motywacji do uczenia się. Zatem stawianie sobie celu nauki w postaci ogólnego wzrostu wiedzy, ogólnego wzrostu kompetencji czy zrozumienia powoduje, że mamy cel, który nas stale motywuje.
Możemy też tak zaplanować naszą sesję nauki i tak stawiać sobie małe cele, aby regularnie doświadczać ich osiągania, zanim pojawi się zmęczenie. Na przykład celem przeczytania jakiegoś rozdziału jest zrozumienie zjawiska X, a wskazówką, że cel jest realizowany, może być nabycie umiejętności wytłumaczenia tego zjawiska własnymi słowami. Możliwych praktycznych zabiegów jest wiele i będziemy o nich mówić w kolejnych kilku nagraniach bardziej szczegółowo. Na ten moment to wszystko. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie wartościowe i zrozumiałe. Jeśli masz do tego jakiekolwiek pytania, zadaj je proszę w dyskusjach. Do zobaczenia.